Mogą być wykonywane metodą dmuchania lub formowania termicznego. Dmuchanie polega na kształtowaniu bryły stopionego szkła poprzez obracanie i nadmuchiwanie jej powietrzem. Formowanie termiczne przypomina odlewanie i lepiej nadaje się do wyrobu naczyń płaskich. Kiedy patrzy się na te piękne przedmioty, trudno uwierzyć, że zaczynały jako zwyczajne szkło okienne, dostarczane w taflach o grubości od trzech do dziesięciu milimetrów. Pierwszym krokiem jest zmierzenie szyby i podzielenie na części, nieznacznie większe od przedmiotów, w jakie mają się przemienić. Ta szyba posłuży do wykonania dużych ozdobnych talerzy i zostaje podzielona na kwadraty o mniej więcej trzydziestopięciocentymetrowym boku. Pracownik kładzie kwadrat na papierowym szablonie. Za pomocą narzędzia do cięcia szkła odrysowuje kontur talerza. Następnie, delikatnie naciskając przez gumowy młotek, oddziela obie części. Niepotrzebne kawałki usuwa się kilkoma delikatnymi stuknięciami. Okrągłą szybę kładzie się na wzorniku. Rozpoczyna się część artystyczna. Najpierw odrysowanie konturu. Następnie malarz uzupełnia wzór ornamentami i wypełnia detale. Farba to specjalna emalia do malowania na szkle. Następnie za pomocą pistoletu natryskowego nakłada się tło i robi cieniowanie. Talerz jest już wycięty i ozdobiony, ale wciąż całkowicie płaski. Następnym krokiem jest ukształtowanie go przy użyciu bardzo wysokiej temperatury, stąd termin formowanie termiczne. Służące do tego formy robi się z niepalnych i żaroodpornych materiałów. Szkło zostaje delikatnie ułożone na formie. W piecu formuje się po kilka przedmiotów jednocześnie.
Żar panujący w piecu sprawi, że kawałki szkła zmiękną i ułożą się w formach, przyjmując ich kształt co do najdrobniejszej nierówności powierzchni. Te małe kawałki szkła staną się kawałkami farby na szklanej replice malarskiej palety. W ciągu półtorej godziny temperatura wewnątrz pieca wzrasta do ośmiuset czterdziestu trzech stopni Celsjusza. Potem na chwilę uchyla się wieko, by sprawdzić, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Szkło powinno mieć konsystencję tofi i żarzyć się na czerwono. Kiedy szkło osiągnie właściwą konsystencję, rozpoczyna się faza studzenia. W ciągu sześciu godzin kawałki szkła twardnieją w kształcie i fakturze swoich form. Talerze i podstawki na łyżki są już dość chłodne, by móc wyjąć je z pieca. Piękno szkła formowanego termicznie polega na uderzającym połączeniu przejrzystości z żywymi kolorami. Dodajmy do tego nieskończony wybór kształtów, a otrzymamy prawdziwą sztukę funkcjonalną.